I w tym momencie rozpoczęliśmy drugą kolejkę Polskiej Hokej Ligi. Bodnarenka próbuje dojść tam agresywnie, ale wychodzą na razie z tego zawodnicy Jastrzębia, chociaż teraz dobrze zapresowali zawodnicy Stoczniowca. Będzie okazja, strzał i broni po raz kolejny Patryk Nechwala próbował. Ponowne wygrane to wznowienie przez zawodników z Jastrzębia. Jeszcze raz strzał i ponownie strzelają zawodnicy z Jastrzębia, natomiast cały czas ostrzeliwany tutaj Kieler dobrze, jak na razie bez straty, ale będzie okazja sam na sam. Broni ponownie Kieler, ależ tutaj od początku tego spotkania Kasperlik. Będzie okazja sam na sam, ale broni Kieler po raz kolejny. Broni Michał Kieler. Drugi raz już w tym spotkaniu wygrywa pojedynek 1 na 1. Zaraz atakować bramkę Nechwatala, ale teraz ustawiają troszeczkę, próbują zamknąć. Będzie okazja, Pesta ponownie, ale jeszcze raz broni Nechwatal. Kotuje się pod bandą, nie za bardzo widać, ale w posiadaniu cały czas zawodnicy Jastrzębia. I to teraz będą oni mieli okazję, ale Oskar Lehmann stanął na posterunku i zasłonił swoim ciałem to uderzenie. 20 sekund do zakończenia kary. Cały czas Roman Rac próbuje zagrać do Urbanowicza, zagranie do środka. Józef Witek znalazł się tam, ale jeszcze raz Józef Witek zagrać do Mocarskiego, jeden z zawodników. Zucharski, ale teraz okazja Kuba Stasiewicz. Stasiewicz! Uderzenie, ale broni Nechwatal. Zacznijmy na początek tą drugą. Zaczęliśmy drugą tercję tego spotkania. Próbował znaleźć tam Rybaka, jednak niecelne podanie. Rac ładnie tutaj zagrał do środka. Jest okazja teraz z lewego skrzydła i strzał broni Kielar, ale dobrze jeszcze tam Lehmann asekurował swojego bramkarza. Ale strata i jest okazja. Znowu broni Kieler po raz kolejny. Tutaj Michał Kieler, Mocarski jeszcze. Oj, tutaj niebezpiecznie teraz Mocarski. Teraz będzie okazja, ładnie wyjeżdżają zawodnicy Jastrzębia. Od Zachrystii będzie próbował wjechać, ale zamknął dostęp do swojej bramki Michał Kieler. Rusza Jastrzębie, ale ponownie interweniuje ładnie w defensywie Maciejewski. Teraz troszeczkę został wyjaśniony i bramka 1-0. Urbanowicz zdobywa trafienie dla zespołu Jastrzębia. Maciej Urbanowicz na 1-0 dla drużyny JKH GKS Jastrzębie. No nie zapowiadało się na to, żeby ta sytuacja zakończyła się trafieniem. Spójrzmy na powtórkę. I ładnie tutaj przepuścił jeden z zawodników, to był chyba Roman Rac, i Urbanowicz z najbliższej odległości trafia w okienko bramki. Walka przy bramce Teraz będzie okazja, zagranie do środka, ależ tutaj Bandarenka próbował, będzie uderzenie i broni jeszcze raz Nechwatal. Ależ to była chyba najlepsza sytuacja, jeżeli chodzi o drużynę Stoczniowca w tej drugiej tercji. To Patryka Nechwatala. Blisko cały czas atakują zawodnicy Stoczniowca. Teraz Zając, będzie okazja, ależ blisko był Maciej Rybak. Czy się stało? Szukają tutaj luki, żeby móc uderzyć. W tym momencie zablokował to jeszcze jeden z rywali, natomiast cały czas. I teraz mamy bramkę, a strzela Kamil Górny. No nie za długo trwała ta sytuacja 5 na 3 na tafli. Michał Kieler pokonany po raz drugi w tym spotkaniu, a bramkę zdobywa zawodnik z numerem 17 Kamil Górny. A więc w tej chwili rozpoczęliśmy trzecią tercję tego spotkania. Przypomnę, druga kolejka Polskiej Hokej Ligi sezonu 2020-2021. Powiem, jakie mamy wyniki w tej chwili na pozostałych taflach Polskiej Hokej Ligi w drugiej kolejce. Teraz jeszcze przeczekajmy chwilę, ale groźnie tutaj krążek niedaleko Kielera z lewej i z prawej strony. Maciejewski ściga się z Romanem Racem. Jest okazja teraz dla Jastrzębia, będzie broni, fantastycznie broni Kieler, strzał Urbanowicza. Jastrzębia wysoko atakują teraz zawodnicy Stoczniowca, ale ładnie tutaj znaleźli lukę teraz zawodnicy Jastrzębia, będzie okazja. Cały czas jest okazja, ponownie broni Kieler. Teraz za bramką Kielera próbuje zagrać. Udało się, będzie okazja. Pięknie broni Michał Kieler, ależ tutaj refleks teraz golkipera Stoczniowca Gdańsk. Ładnie teraz Rybak odzyskał krążek, zagranie do Stróżyka, strzał i bramka! Piękne uderzenie Mateusza Stróżyka, asysta Macieja Rybaka i bramka kontaktowa dla drużyny Stoczniowca Gdańsk. Spójrzmy na powtórkę. Ładnie tutaj Rybak zagrał do Stróżyka. Stróżyk pięknym uderzeniem. Jest okazja teraz dla Jastrzębia. Wyjeżdżają 2 na 1. Paś. Kuba Stasiewicz, bardzo dobra interwencja w defensywie. I w tym momencie usłyszeliśmy syrenę końcową, kończącą te zawody. Jastrzębie, JKH GKS Jastrzębie pokonuje w gdańskiej hali Oliwii drużynę Stoczniowca Gdańsk 2-1. Jednak to nie było takie łatwe spotkanie dla drużyny Jastrzębia. Ciężki, naprawdę ciężki mecz mieli dzisiaj zawodnicy Jastrzębia.